Felidae to film oraz książka opowiadająca o kocie imieniem Francis, który przeprowadza się wraz ze swym właścicielem do nowego sąsiedztwa tylko po to, aby odkryć, że tam grasuje seryjny morderca. Jeśli nie widzieliście ani filmu, ani książki, możecie chcieć teraz sobie stąd pójść, bo będzie cała masa spoilerów. I jeśli planujecie albo przeczytać Felidae, albo je obejrzeć, radziłabym wam to zrobić w taki sposób, aby nie wspierać autora książki Akifa Princiego, czyli kupujcie używane. Dlaczego mówię, że lepiej tego człowieka w żaden sposób nie wspierać? No, może dlatego, że on zbyt dobrym człowiekiem nie jest. Widzicie, bo to było tak. Od dawna było wiadomo, że ma dosyć radykalne poglądy i że jest sporo grup, których szczerze nienawidzi, a dokładniej to nienawidzi kobiet, osób homoseksualnych i imigrantów. Są jednak grupy, które podzielają jego poglądy i taka właśnie grupa, która się neonazistami co prawda nie nazywa, ale no taka grupa go zaprosiła jako gościa honorowego na swoje spotkanie i poprosili, żeby coś powiedział. I wow, powiedział! Powiedział coś takiego, że nawet wcale nie neonaziści teraz się go wstydzą. Natychmiast go ściągnęli z tego podium i próbowali to wyciszyć, ale to było publiczne. I obecnie sporo wydawnictw, z tego co mi wiadomo, wszystkie wydawnictwa anglojęzyczne zerwały z Akifem Princim współpracę, dlatego możecie mieć kłopoty z w ogóle znalezieniem jego książek w języku angielskim. A jeśli myślicie, że on tylko swoją wolność słowa uprawiał, jak to? Ludzie, on nawoływał do ponownego otwarcia obozów zagłady. Nie, nie jako muzeum, do ich oryginalnego przeznaczenia, do wymordowania milionów ludzi, do wymordowania grup, których on nienawidzi. Przypominam, ten człowiek nienawidzi kobiet, osób homoseksualnych i imigrantów. Myślicie, że skoro jest Niemcem pochodzenia tureckiego, to byłby bardziej otwarty na różne kultury. Nie. Jeśli nadal twierdzicie, że ależ Marto, przecież ludobójstwo to tylko wyrażanie swej wolności słowa. Nie, Holokaust nie był wyrażaniem wolności słowa. Holokaust był zbrodnią. Nie popierajcie zbrodniarzy, a także osób nawołujących do zbrodni. Możecie za to wspierać mnie poprzez Patronite. Tak się składa, że dzisiejszy temat wideo, czyli Felidae, wybrali patroni. Wspierajcie mnie na Patronite i wybierajcie tematy wideo takie jak ten. No ale teraz przejdźmy do właściwego tematu wideo, czyli dzieci Francisa oraz Nhozemphtekh. Osoby, które oglądały teraz film, na mnie patrzą i... Yy, Marta, kto to jest Nhozemphtekh? Chyba masz na myśli Felicitas, tą niebieską niewidomą kotkę, z którą Francis miał tak dobrą chemię.
Nie, mam na myśli Nhozemphtekh. Bo jeśli pamiętacie, Felicitas zginęła tak kilka godzin po poznaniu Francisa. W książce w ogóle mieli tylko jedną konwersację, w filmie mieli konwersację plus przez chwilę potrzymali się za łapy. I przyznam, że tak, w filmie mają znacznie więcej chemii między sobą niż w książce. No ale niestety Felicitas zginęła, zanim miała szansę mieć jakieś dzieci z Francisem. Jest za to kotka, z którą Francis podczas filmu miał spotkanie bliskiego stopnia i która przeżyła właśnie Nhozemphtekh. Osoby, które widziały film, właśnie teraz mają flashbacki do sceny, gdzie jest zanimowany koci seks. Może powinnam było o tym wspomnieć, że to nie jest film dla dzieci. Jest tam zanimowany koci seks. Ta złota kotka nazywa się Nhozemphtekh i teraz będę mówić dużo spoilerów i rzeczy z książki, bo film nam nie wyjaśnia, kim Nhozemphtekh jest. Film stara się nam zasugerować, kim ona jest, ale wiadomo, dużo rzeczy wycięto, nie ma narracji wewnętrznej bohatera, więc w film jest taka scena, gdzie Francis patrzy na hieroglify przedstawiające te starożytne egipskie koty i wtedy mu się przypomina właśnie Nhozemphtekh i spotkanie z nią. To właśnie próbowali przekazać fragment z książki, gdzie Francis się zorientował, że po okolicy biega taka dziwna rasa kotów, która przypomina koty staroegipskie i wydaje się być nawet nie do końca oswojona, jakby ledwo tolerowała ludzi. No i okazuje się, że rzeczywiście ta dziwna rasa kotów to jest kocia nadrasa, bo główny złol, Claudandus, został w przeszłości skrzywdzony przez ludzi i stwierdził, że w ramach zemsty, używając mocy eugeniki oraz chowu wsobnego, wyhoduje nową rasę kotów, która będzie właśnie bardziej podobna do tych kotów pierwotnych, nieoswojonych, kotów sprzed wpływów człowieka. I wtedy ta rasa będzie taka potężna, taka silna i taka inteligentna, że po prostu wybije wszystkich ludzi co do nogi i przejmie władzę nad światem. I właśnie to on wysłał do Francisa Nhozemphtekh. Miał akurat w tym zachowaniu dwa cele. Pierwsze, był pod wrażeniem inteligencji Francisa. Francis był jednym z nielicznych kotów, który umiał czytać. Tak więc Claudandus miał nadzieję, że o, może jak jedna z moich kocic zajdzie w nim w ciąży, to będzie miała dzieci z jego inteligencją. Ekstra dobre geny do moich nadkotów, do mojej rasy kotów panów. A drugi cel był taki, że miał nadzieję, że przekona Francisa tak trochę na swoją stronę, takie hej, przejdź na czarną stronę mocy, mamy Nhozemphtekh oraz inne gorące kocice. O mój Boże, to brzmi, jakbym reklamowała film pornograficzny. Zarówno i w filmie, jak i w książce plan Claudandusa upada w momencie, gdy sam Claudandus umiera. Francis się orientuje, to ty jesteś mordercą i masz taki zły plan. Walka kocia, pazury, chlu, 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 flaki, ble.
Claudandus nie żyje. No i książka właśnie precyzuje, że po śmierci Claudandusa te jego nadkoty, koty pany nie bardzo były zainteresowane tym projektem eugenicznym i po prostu poszły się bradziarzyć z każdym po kolei i projekt upadł. Rasa została zasymilowana, wchłonięta przez ogół, koniec końca świata. Ludzie będą nadal panować. Co się stało z Nhozemphtekh, nie wiemy. Pod koniec filmu widzimy Francisa z kocicą, która jest trochę pro niej podobna, ale wygląda jednak inaczej i później twórcy filmu potwierdzili, że tak, to miała być inna kocica, tyle też, że też należąca do tej nadrasy. Tak jak książka daje do zrozumienia, że ej, te koty po tym jak Claudandus umarł, nie przestrzegały jego żadnych planów i po prostu se poszły, gdzie chciały. Ja w mojej fanowskiej historii chcę to trochę zmienić. W moim świecie Nhozemphtekh przejęła władzę nad tą społecznością, tą kolonią nadkotów po śmierci Claudandusa. I jako że Claudandus taki dużo gadał o tym, że Francis ma ekstra geny, taki świetny, same świetne dzieci po nim będą, dlatego rozkazała kilku innym kocicom, w tym tej, którą widzimy na koniec filmu, również się z nim zadać, żeby jak najwięcej tych silnych genów było w nowej kolonii, bo o wow, pokonał Claudandusa. Był silniejszy niż Claudandus, nasz przywódca. Musimy mieć jego geny w naszym planie eugenicznym. Wszędzie! Dookoła! Przy okazji Nhozemphtekh tak myślę, że żeby jeszcze mocniej przekonać wszystkich, że plany eugeniczne są anulowane, nikogo już nie obchodzą, kazała jeszcze innym kocurom i kotkom pozadawać się z kotami, które są spoza ich rasy, po to, żeby, wiecie, uśpić czujność, a tak naprawdę zeszli do podziemia, dosłownie. Tam w filmie i w książce odkrywamy takie, tam są podziemia, katakumby, coś takiego, to tam się zaczęli chować. I tam właśnie mają swoją zbudowaną kolonię, Nhozemphtekh plus rada takich starszyzny, najstarsze, najbardziej doświadczone nadkoty tam siedzą i knują koniec ludzkiego świata. I to jest właśnie otoczenie, w którym na świat przychodzą moje wersje dzieci Francisa i Nhozemphtekh. Pierwszym i najstarszym dzieckiem Francisa oraz Nhozemphtekh jest Amenemhat, samczyk, najstarszy z miotu. Odziedziczył po ojcu czar i charyzmę. Już jako dziecko nauczył się odczytywać inne osoby oraz odgadywać, co dokładnie chcą usłyszeć. Pomaga mu to robić dobre wrażenie na każdym, niezależnie dorosłym czy kocięciu. Dzięki temu sprawia wrażenie znacznie mądrzejszego niż w rzeczywistości jest. W rezultacie cała nadkocia kolonia uważa go za całkowicie udany eksperyment genetyczny, idealnego przedstawiciela ich rasy kocich panów, przyszłego wybawiciela całej kolonii. Wiecie, ogólnie ich nadzieję na przyszłość i panowanie nad światem. Chociaż jeszcze sporo wody upłynie, zanim kocurek w pełni dorośnie, kocice już ustawiają się w kolejce, by zarezerwować Amenemhata jako partnera do rozmnażania. Albo dla swych córek, albo dla samych siebie.
Bo wiecie, co tam różnica wieku, kiedy ktoś może dać ci potomstwo o idealnych genach, który zajdzie daleko i może nawet poprowadzi twój naród kotów panów ku ostatecznemu zwycięstwu nad ludzkością oraz ku dominacji nad światem. Nie zrozumcie mnie źle. Amenemhat rzeczywiście, jak na kota, jest ponadprzeciętnie inteligentny, ale zdecydowanie nie jest geniuszem, za jakiego prawie wszyscy go uważają. I chociaż posiada wrodzoną inteligencję, kompletnie brakuje mu wiedzy. Nie tylko dlatego, że nadkoty nigdy nie kładły szczególnego nacisku na edukację. Przekonane, że takie rzeczy jak inteligencja oraz mądrość to wyłącznie kwestia dobrych genów. Amenemhat po prostu nie czuje jakiejś potrzeby, żeby się uczyć? No bo w końcu już wszystko wie, więc niby po co i czego ma się uczyć? Jako że dorośli praktycznie od momentu narodzin powtarzają mu, jaki to jest wspaniały i wyjątkowy. Mimo młodego wieku Amenemhat wykształcił już ogromne ego. Ma kłopoty z odczuwaniem empatii w stosunku do innych, nawet najbliższych krewnych. Wszystkich postrzega jako tło w historii, której on, Amenemhat, jest głównym bohaterem. Chce w przyszłości zostać przywódcą kolonii, ale nie po to, by służyć pobratymcom, dbać o ich dobro i pilnować, by plany Claudandusa się spełniły. Tak naprawdę to brzydzi się wszelkimi formami odpowiedzialności. Chce tylko, żeby wszyscy jeszcze mocniej go podziwiali i skakali nad nim, gotowi spełnić każde jego żądanie. No a poza tym w końcu mu się należy. Przecież jest najlepszym kotem w całej kolonii, więc niby kto inny jak nie on miałby rządzić. Jedyną osobą, o której można by powiedzieć, że Amenemhat na swój sposób nawet się o nią troszczy, jest jego młodszy brat, Anubis. Amenemhat postrzega go jako słabego, potrzebującego jego pomocy. Robi wszystko, co w jego mocy, by chronić brata i mu pomagać. Na przykład to właśnie Amenemhat jest powodem, dla którego pozostałe kocięta i młodzież kolonii nie dokuczają Anubisowi otwarcie. Amenemhat dopilnował, aby wiedziały, że nie podoba mu się takie zachowanie i sprawi, aby winni go pożałowali. Jednocześnie kocur uważa, że sam wie, co jest dla jego brata najlepsze i nie kłopocze się z pytaniem Anubisa, czego chce i co czyni go szczęśliwym. Z tego powodu troska i tak zwana pomoc Amenemhata często przynosi więcej szkody niż pożytku. Na przykład w kolonii znalazł się pewien młody kot, który interesował się Anubisem i chciał go poznać bliżej. Został bezceremonialnie przegoniony przez Amenemhata, przekonanego, że nowy przyjaciel tak naprawdę chce tylko wykorzystać jego małego braciszka. Dalej mamy Neferusobek.
Neferusobek to jedyna samiczka w całym miocie. Urodziła się jako druga. Uważa, że to ona, a nie Amenemhat, powinna rządzić w przyszłości kolonią, gdy ich matka zdecyduje się przejść na emeryturę lub umrze. Nie może ścierpieć, że jej starszemu bratu wszystko przychodzi z taką łatwością, podczas gdy ona musi na każdą, nawet najdrobniejszą rzecz ciężko pracować. Tym bardziej, że zna Amenemhata tak dobrze jak nikt inny w kolonii. I z miejsca przejrzała jego grę. Doskonale wie, że ten kot nie jest żadnym geniuszem, tylko zwykłym, leniwym, egocentrycznym manipulantem. Dlaczego nikt inny nie potrafi tego dostrzec? Sama Neferusobek tymczasem może i geniuszem nie jest, ale za to potrafi ciężko pracować i cały czas dąży do samoudoskonalania się. Codziennie ćwiczy, aby jej ciało było w szczytowej kondycji, którą, jej zdaniem, powinien szczycić się każdy prawdziwy nadkot. Każdą lekcję, której chcą jej udzielić dorośli, przyswaja z zapałem i entuzjazmem. Wytrwale uczy się wszelkich praw rządzących kolonią i sama przestrzega ich co do ostatniej kropeczki. Na dodatek zawsze chętnie wszystkim udziela rad, jak zrobić coś lepiej i wytyka każdy, nawet najdrobniejszy błąd, jaki popełniają. Powinni jej być wdzięczni. Zupełnie nie rozumie, dlaczego jeszcze nie jest tak popularna wśród rówieśników, jak jej starszy brat. No dlaczego? O, tak ogólnie to wyobraźcie sobie Hermionę, zanim zaprzyjaźniła się z Harrym i Ronem, tyle że na sterydach, z zapędem do opanowania nad światem oraz lekką socjopatią. Kiedy Neferusobek zorientowała się, że jej młodszy brat Anubis umie czytać, zaś te wszystkie dziwne papierowo-tekturowe przedmioty, które ściąga do gniazda, to zawierające bezcenne informacje książki, przekonała go, aby i ją nauczył. Szybko pojęła, jak potężną umiejętnością jest zdolność czytania. Dzięki niej cała wiedza zdobyta przez ludzkość na przestrzeni tysięcy lat nagle znajdowała się na wyciągnięcie łapy. Oto był jej klucz do przekonania kolonii, że to ona, a nie Amenemhat, jest najinteligentniejszym ze wszystkich obecnie żyjących kotów panów. Nie mogła dopuścić, by ta wiedza trafiła w czyjekolwiek łapy, dlatego zrobiła coś, co nie sprawiało jej zbyt wiele przyjemności. Zaszantażowała Anubisa. Powiedziała, że jeśli zacznie uczyć inne nadkoty czytania, ona wtedy doniesie ich matce oraz reszcie starszyzny, że Anubis spotyka się i przyjaźni z kotami ich rasy kotów panów.
Spoza.
A przecież Anubis doskonale wie, co się działo, gdy Claudandus, poprzedni przywódca ich kolonii, dowiadywał się o takich relacjach. Może i ten szantaż był jednak lekką przesadą, bo Anubis już raz próbował uświadomić kolonii potencjał pisania i czytania, ale został tylko wyśmiany. Tym razem nawet Amenemhat go nie bronił i nie umiał się powstrzymać od dowcipkowania na temat koślawych robaczków, które Anubis kreślił w piachu. Neferusobek nie zamierza jednak ryzykować, iż ktokolwiek przypomni sobie, że Claudandus również czytał i kreślił takie koślawe robaczki. I to właśnie one pomagały mu decydować, które dwa koty powinny zostać parą, by dać istnienie jak najlepszemu potomstwu. Obecnie Neferusobek zaczytuje się wszelkimi dziełami związanymi z prawem, przywództwem i strategią wojskową. Wprawia w zachwyt starszyznę kolonii, przedstawiając podczas oficjalnych spotkań pomysły z ludzkich książek jako własne. I wreszcie udało się jej wszystkich przekonać, że jest doskonałą i powinna rządzić. No poniekąd się jej udało. Kolonia uznała, że skoro ona i Amenemhat są takimi reprezentantami ideału nadkota, powinni w przyszłości rządzić razem, jako para. Oczywiście nie monogamiczna. Amenemhat nadal będzie miał ten swój harem, bo przecież dobre geny trzeba jakoś rozprzestrzeniać. Poślubienie sobie nawzajem rodzeństwa to taki świetny pomysł! W końcu egipscy faraonowie tak postępowali, by nie rozrzedzać zbytnio krwią pospólstwa swych boskich genów. Co może pójść nie tak? Tymczasem Neferusobek jest z tego niespodziewanego obrotu wydarzeń nawet zadowolona. Wie, że jej brat łamany na narzeczony nie jest tak naprawdę zainteresowany sprawowaniem rządów. Jest przekonana, iż uda się jej pokierować nim tak, by wierzył, że spija samą śmietankę, podczas kiedy ona odwala za niego wszelką czarną robotę. Gdy tymczasem Neferusobek tak naprawdę będzie sprawować rzeczywistą władzę, a on będzie robić za ładnie uśmiechającego się figuranta. Słupa. Natomiast relacja Neferusobek z jej drugim bratem Anubisem jest nieco bardziej skomplikowana. Z jednej strony kocica go kocha i szczerze podziwia jego determinację oraz intelekt. Z drugiej postrzega go jako zagrożenie, bo doskonale zdaje sobie sprawę, że gdyby reszta kolonii nie miała obsesji na punkcie złocistego futra i zadałaby sobie chociaż odrobinę trudu, by spróbować się z nim jakoś komunikować, natychmiast każdy zorientowałby się, że to właśnie Anubis jest najlepszą przyszłością, jaka mogłaby mieć kolonia. Z tego powodu Neferusobek robi wszystko, co w jej mocy, aby Anubis postrzegał ją jako swoją najlepszą, najbliższą przyjaciółkę, jednocześnie pozostając relatywnie odizolowanym od reszty przedstawicieli rasy nadkotów. Chce, żeby był lojalny tylko w stosunku do niej.
do niej, no i może jeszcze troszkę w stosunku do Amenemhata, skoro przynajmniej na papierze mają rządzić razem. Skoro już mowa o Amenemhacie, to właśnie Neferusobek podsunęła mu myśl, że każdy nadkot usiłujący się zbliżyć do Anubisa na pewno planuje ich biednego braciszka wykorzystać. Natomiast w sekretne przyjaźnie Anubisa z kotami spoza kolonii, poza tym szantażem Neferusobek nie ingeruje. Postrzega je jako kompletnie bez znaczenia. No może też tak troszeczkę widzi, jak wiele radości dają jej bratu i chce, żeby był chociaż trochę szczęśliwy, ale nigdy się do tego otwarcie nie przyzna. Mowy nie ma. Uczucia są słabością niegodną kota pana. No i na koniec już wielokrotnie wspomniany Anubis, samczyk, najmłodszy z rodzeństwa. Urodził się kompletnie niemy i tak słaby, że Nhozemphtekh z miejsca nadała mu krótkie imię związane ze śmiercią, przekonana, że kociak nie przeżyje nawet doby. Anubis tymczasem nie tylko dobę przeżył, szybko też nabrał masy, wykształcił imponujące mięśnie, aż wreszcie stało się oczywiste, że przynajmniej pod względem fizycznym będzie najsilniejszym kotem w całej kolonii. Starszyzna nawet zaczęła dyskutować, jakby tu wykorzystać tę siłę. Początkowo planowano odebrać mu wszelkie prawa do rozmnażania się, by nie przekazał potomstwu swej słabości fizycznej i mentalnej, ale teraz może warto było jednak dopilnować, by następne pokolenie miało taką hmm, muskulaturę? Tylko co lepiej zrobić? Skrzyżować go z kotką inteligentną, ale o mikrej posturze, tak aby nawzajem równoważyli swe wady? A może lepiej znaleźć kotkę bardziej mu podobną, niezbyt bystrą, ale za to silną jak dąb i w ten oto sposób stworzyć podrasę, którą oni, nadkoty, będą mogli wykorzystywać do wykonywania uciążliwych prac fizycznych. Tymczasem, jak na ironię, Anubis jest tak naprawdę nie tylko najsilniejszym, lecz także najinteligentniejszym kotem w całej kolonii kotów panów. Znacznie inteligentniejszym nawet niż jego już legendarny ojciec Francis. Po prostu Anubis nie jest w stanie owej inteligencji w żaden sposób zakomunikować pozostałym członkom kolonii, którzy koncentrują się wyłącznie na komunikacji werbalnej, kompletnie ignorując gesty, mimikę i w ogóle nie pamiętając, że coś takiego jak pismo istnieje i ma jakąkolwiek wartość. Anubis jest tak inteligentny, że po tym, gdy znalazł porzucony, stary, poplamiony, nadgryziony przez jednego z nadkotów elementarz, był w stanie sam, bez niczyjej pomocy nauczyć się z niego czytać ludzki język. Od tej pory książki stały się jego najlepszymi przyjaciółmi, praktycznie drugą rodziną. A gdy dorwał się już do wszystkich zapomnianych egzemplarzy znajdujących się w całej kolonii, zaczął w sekrecie wybierać się poza nią, poza jej terytorium, by znajdować nowe tomy do swojej kolekcji. Podczas owych wypraw odnalazł nie tylko książki, lecz także przyjaciół. Nie żadne nadkoty, koty pany, tylko zwykłe koty.
którym nie przeszkadzało, że Anubis nie potrafi mówić. Jeden z nich, biało-czarny kocur, który przedstawił się jako junior, umiał nawet czytać. Zupełnie jak Anubis. Razem mieli liczne, długie konwersacje, podczas których młody kot nareszcie mógł wyrazić swe myśli za pomocą pisma. To właśnie juniora Anubis uważa za swego najlepszego przyjaciela. Ale nie ma serca o tym powiedzieć Neferu Sobek. No bo w sumie jakby mógłby jej powiedzieć, że z lwią częścią kotów spoza kolonii, kotów poznanych ledwo co, jest znacznie bliżej niż z nią, jego siostrą, jedynym kotem poza juniorem, który potrafi rozczytać jego pismo. Taka wieść mogłaby złamać biedaczce serce. Podczas swych sekretnych wypraw poza kolonią Anubis kilka razy, no cóż, był zakochany, ale nigdy nic nie zrobił, nie robi i nie planuje zrobić z owymi uczuciami. Bo doskonale wie, że gdyby zbytnio się zbliżył do kota spoza jego nadrasy kotów panów i kolonia by się o tym dowiedziała, polałaby się krew. A dzięki przeczytanym książkom jest jedynym nadkotem, który zdaje sobie sprawę, że ich kolonia zmierza ku zagładzie. Za dużo w niej chowu wsobnego, zwłaszcza od czasu, gdy Nhozemphtekh oraz reszta starszyzny doznali obsesję na punkcie rzekomo wyjątkowych genów Francisa, który przecież zdołał pokonać samego wielkiego Claudandusa. Jak tak dalej pójdzie, wkrótce wszyscy będą ze sobą spokrewnieni, a za kilka pokoleń ich D N A będzie tak zdegenerowane, że nie będą w stanie się rozmnażać. Anubis zdaje sobie sprawę, że gdyby powiedział, znaczy się napisał o tym siostrze, ta przekonałaby starszyznę, że trzeba coś zrobić. Albo w najgorszym przypadku sama zabrałaby się za wprowadzenie reform już po objęciu władzy nad kolonią. Anubis jednak nie jest pewien, czy powinien to zrobić. Może dla wszystkich będzie lepiej, jeśli kolonia nadkotów panów wyginie, a pamięć po niej przepadnie bez śladu? Owszem, kolonia to jego rodzina, ale taka rodzina, przed którą trzeba ukrywać, że ma się przyjaciół, ze strachu, że ich zamordują. Jak sądzicie, co Anubis powinien zrobić? Czy powinien powiedzieć swej marzącej o wojnie ze zwykłymi kotami i ludźmi siostrze, że ich kolonia może wyginąć? Czy może po prostu poczekać parę pokoleń, aż wszyscy będą nawzajem swoimi kuzynami, rodzeństwem i rodzicami? Czy Neferu Sobek nawet uwierzy mu, jeśli ją ostrzeże? I czy uda się jej rzeczywiście tak łatwo rządzić ich najstarszym bratem, jak jej się wydaje? Czy kolonia nadkotów przetrwa? Czy przejmie władzę nad światem? Czy wreszcie nauczy się czytać i uświadomi sobie, że o kurczę, trzeba się uczyć, bo rzeczy same się nie pojawiają w głowie, jeśli ma się wystarczająco dobre geny? A wreszcie najważniejsze, czy kupią oficjalne podkładki kanału z grafiką mojego autorstwa przedstawiającą Kiangę, Umoję i Iszarę? Podkładki, które można zamówić przez moją oficjalną stronę na Facebooku?
Piszcie, co o tym sądzicie w komentarzach, a także w wiadomościach, zamawiając podkładki. Pamiętajcie, nie musicie na nich trzymać myszy, możecie trzymać na nich kubki. A teraz, zanim się pożegnamy, pora na wulgaryzm tygodnia. W tym tygodniu jest nim... E, dobra, usiądźcie teraz wygodnie, bo jest dosyć długi, to cała fraza i jest piękna. Bogdaj nogę przy samej przyłaziła dupie. Powtarzajcie za mną. Bogdaj nogę przy samej przyłaziła dupie. Bogdaj nogę przy samej przyłaziła dupie. Jeszcze raz powoli. Bogdaj nogę przy samej przyłaziła dupie. Bogdaj nogę przy samej przyłaziła dupie. A teraz idźcie i używajcie tego pięknego kawałka polszczyzny. Bądźcie dumni z tego dziedzictwa naszych przodków. Bądźcie z owego dziedzictwa dumni jak z Kujote, pierwszej spośród wszystkich patronów, która wybrała próg sprawiający, iż odczytam jej imię na głos w każdym filmie. To właśnie dzięki niej wszyscy możemy się dalej cieszyć moimi filmami. Zwłaszcza takimi filmami jak ten, bo ten film był wyborem patronów. Tak więc na cześć Kojote, a także pozostałych patronów, hip hip, hurra, hurra, hurra! Proszę napiszcie hura, hura, hura w komentarzach, żeby Kojote oraz inni wiedzieli, jak bardzo ich doceniacie. Ale wiecie, krzyczeć na głos też możecie. Tylko krzyczcie tak głośno, żeby cała Polska usłyszała.